Siema, z tej strony Huntus. Przed chwilą do mnie przyszła paczka y, z głośnikami. No zdecydowałem się wspólnie z wami, że będą to e, głośniki dwa zero e, firmy Genius S P H F tysiąc osiemset A pięćdziesiąt W czarne. No i zrobię unboxing tej paczuszki, która przyszła do mnie. A jak grają, zobaczymy później na Twitchu. Zobaczymy, jak to spakowało Morele. Dosyć porządnie. Także paczka dosyć potężna. O. Tak to mniej więcej będzie wyglądało. Czekajcie, gdzie to się otwiera? Tutaj. Tak oto te kolumny były, Boże, one są potężne. Że w środku były dosyć dobrze zabezpieczone. Od boku też były styropiany, że powinny być dobrze zabezpieczone. Co, otworzymy pierwszy głośnik. Głośniki zapakowane w folijkę. Czy na przodzie też mają folię taką zabezpieczającą. Że tak to wygląda. Już może wezmę zaraz aparat w rękę, tylko jeszcze długą. Że one kosztowały dwieście dziewiętnaście złotych. Że o, pokażę wam z bliska, jak to wygląda. Jest jedna kolumna. Do tego dodali oczywiście jakąś książeczkę.
Jakieś, jakieś, jakieś pewnie. O, ona taka rozkładana jest. Nie wiem, jak to podłączyć. Dobra, to już się tym będę bawił za chwilę. A na koniec jeszcze sobie zdjęcie cyknę, jak już to wygląda u mnie. Dali kabelecki do komputera. Trzeba podłączyć. No i tutaj jest też jeszcze jeden kompu-, y, kabelek. Aha, podłączenie z drugim i do, podłączenie do zasilania. Tak z przodu wygląda. To w sumie zdjąć. Ostrożnie. Nie no, wizualnie naprawdę mega wyglądają. Aż się pięknie odbija. <laughs> Boję się kurde moich sąsiadów, powiem szczerze. Dobra, to tak to wygląda. Ja się wezmę zaraz za... Tutaj będzie to stało. Myślę, że jeden postawię w tym miejscu. Drugi przysunę monitor. Zmieści się na pewno. Bo jak do tej pory, jak mi się głośniki zepsuły, musiałem na dół tu wieżę <laughs> wyrąbać z jednym głośnikiem. Tu dałem drugi. No i tak to wygląda, no. Dobra, myślę tyle. A zobaczymy później na Twitchu, jak grają. Że na razie, pozdrawiam.